Cześć, tu Ola Żelazo z kanału Joga Żelazo. Nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę, że jesteś tutaj znowu ze mną, bo to oznacza tylko jedno, że przechodzimy wspólnie przez nasze wyzwanie pilatesowe, a dzisiaj jesteśmy już w drugiej połowie, bo zaczynamy czwarty odcinek. Dzisiaj to będzie pilates pełen gracji, ale takiej gracji, która wyszczupli nam brzuch, wyszczupli uda, wzmocni ramiona, no i doda tej powabności ruchów, tego, tej pewności siebie, tej otwartej klatki piersiowej, mocnego kręgosłupa. Myślę, że jesteś już gotowy, żeby zacząć, więc nie ma na co czekać. Zapraszam na czwartą część wyzwania pilatesowego. Zaczniemy od wydłużania naszego ciała, od wydłużania naszego kręgosłupa i boków tułowia od pozycji stojącej. Stań przodem do mnie w V pilatesowym. Wygląda ono tak, że palce są rozszerzone, a wnętrza ud złączone. Zadbaj o to, żeby wewnętrzne mięśnie ud pracowały, a zewnętrzne, żeby były też takie zwarte i mocne. Z tej pozycji połóż ręce na biodrach i zacznij odstawiać jedną nogę do boku i drugą, wracając do swojego V pilatesowego. Chcę, żebyś w tej pozycji zwrócił szczególną uwagę na to, żeby się nie poruszać, żeby pracować tylko nogami, tak jakby byśmy chcieli wyciągnąć nogę ze stawu biodrowego. Akcentujemy ładnie naciągniętym palcem, naciągniętymi palcami. To jest pilates, to jest gracja i tutaj też będziemy uczyć się tej gracji. Żeby mocniej wyciągnąć nasze boki tułowia, dodajmy skłon do boku. Wyciągnij jedną nogę do boku i ramię w przeciwnym kierunku. Już to pewnie czujecie, ale będzie jeszcze lepiej. Wracaj do V pilatesowego i pracuj w tempie. Wydech, kiedy schodzisz na dół, wdech do góry. Wydech, wdech. Wdech, wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Łagodne ruchy, mocne wydłużanie boków ciała. Spróbuj spojrzeć ponad ramieniem na sufit, żeby jeszcze mocniej się wyciągnąć. Zmienimy troszeczkę ćwiczenie i będziemy się schylać w tę samą stronę, co noga. To może być troszkę trudniejsze, może być trochę trudniej w utrzymaniu równowagi, ale właśnie na tym polega wyzwanie. To jest pilates. Zostały nam cztery powtórzenia. Cztery, Wydech. Wydech. I ostatni wydech. Wróć do V pilatesowego. Stanę teraz bokiem, będziemy schodzić na dół. Wyciągnij ramiona do góry, wdech i z wydechem zacznij pochylać tułów, tak żeby znalazł się w pozycji równoległej do podłoża. Jeśli jest Ci trudno z uwagi na wyprostowane nogi, zegnij je delikatnie w kolanach, tak żeby jeszcze mocniej poczuć to wyciąganie. Na zakończenie ugnij kolana, oprzyj brzuch na udach, opuść ramiona i przejdź do klęku. Ja uklęknę do Was przodem. Postaraj się złączyć golenie, złączyć stopy, usiąść mocno na piętach, wyciągnąć boki tułowia, nad którymi już fajnie popracowaliśmy. Połóż ręce na biodra i z wdechem unoś się do góry. Z wydechem opuszczaj biodra. Z wdechem unoś się do góry, jednocześnie zaangażuj pośladki, mocno je spinając w pozycji wysokiej. To jest tak, jakbyśmy chcieli wstać, nagle podnieść się, ale tylko do momentu, do którego pozwalają nam nasze nogi i golenie, na których się cały czas opieramy. Wydech. Wydech, napięcie pośladków i opuszczenie bioder. Jeszcze chwila. Plecy wyprostowane, nie pochylaj się ani do przodu, ani do tyłu. Teraz zostań na piętach i unieś ramiona do góry, tak żeby znalazły się przy uszach. Weź wdech i z wydechem podnieś się do góry, ale opuść ramiona. Z wdechem opuść biodra, ale unieś ramiona na zmianę. I wydech. Wdech i wydech. Zobacz, jak pracują moje dłonie. Wnętrza dłoni pokazują ruch. Jak idą do góry, to są ustawione do góry. Jak idą do dołu, to są ustawione do dołu. Podczas wydechu i podnoszenia bioder zasysaj mięśnie dna miednicy. Pamiętasz moją sesję treningową, kiedy wspólnie tak fajnie ćwiczyłyśmy te ważne nasze wewnętrzne mięśnie odpowiedzialne tak naprawdę za nasze kobiece zdrowie. Wydech. Ostatnie dwa razy. Wydech. Czujecie uda? Pewnie. Teraz podniesiemy się do góry. Cały czas jesteśmy w klęku. Ramiona są przy uszach i z tej pozycji zaczniemy się wyciągać do boku, schodząc biodrami w jedną stronę, żeby dotknąć pośladkiem do pięty. I podnosimy się do góry. I to samo robimy drugą stronę. Ramiona cały czas zostają przy uszach. I Wydech. Schodzimy na dół pomału, świadomie, wyczuwając, jak wydłużamy pięknie boki ciała. Czujemy już, jak pracują mięśnie brzucha, mięśnie głębokie brzucha, mięśnie dna miednicy, mięśnie skośne, mięśnie proste. Dbamy o cały nasz core, to jest właśnie Pilates. Ostatnie cztery powtórzenia. Uśmiechnij się do mnie. Nie ćwiczymy za szybko. Ćwiczymy tak, żeby mieć cały czas dobry nastrój. Wróć do klęku, z wydechem opuść ramiona i usiądź na piętach. Zaczniemy pochylać się w jedną stronę i w drugą. Widzicie, na tej sesji, na naszym czwartym odcinku wyzwania mocno pracujemy nad wydłużaniem boków ciała, nad gracją ruchów, nad dynamicznymi ruchami i to wszystko powoduje, że będziemy wyszczuplać sylwetkę, że ta sylwetka będzie wydłużona, wyciągnięta, będziemy poruszać się w pełni gracji. I wydech. Teraz troszkę zmienimy ćwiczenie, odstawimy dłoń do boku, wyciągniemy nogę do boku i przeniesiemy ramię nad sobą do góry, zaglądając, co jest na naszym suficie. Odstaw nogę, wróć do pozycji wyjściowej i to samo zrobimy na drugą stronę. Czujesz to piękne wyciąganie, rozciąganie? Myślę, że tak. I właśnie o to chodzi. Prostuj nogę do końca. Możesz odstawić stopę na matę i mocno się wyciągnąć, angażując kręgosłup z delikatnym wygięciem go. Wydech. Otwieraj klatkę piersiową. Wydech. Bardzo lubię te ćwiczenia. One są takie przede wszystkim takie bardzo kobiece, takie troszkę może nawet zbliżone do baletu, do tańca. Pracuj ze swoim oddechem i poczuj w sobie siłę i moc, jaką daje właśnie Pilates. Ostatnie dwa powtórzenia. Spójrz nad sufit. Tak jest. Świetnie. Teraz chwilka odpoczynku. Zostajemy w klęku i oprzemy przedramiona o matę. Z tej pozycji wyciągnij się do przodu, zbliżając mostek do brody i wyciągnij prawe ramię do góry, patrząc za swoją dłonią, otwierając klatkę piersiową, tak jakbyś chciała skierować klatkę piersiową do sufitu. Opuść i zrób to samo na drugą stronę.
Pracujemy z wydechem. Wydech i mocny skręt kręgosłupa. Wydech. Ok, osiem razy. Wydech. Świetnie. Jeszcze cztery. Jeszcze trzy. Wyciągaj się do przodu. Wydłużaj swój kręgosłup. Pracuj mięśniami brzucha, podciągaj pępek pod kręgosłup. Tak jest. I ostatni raz. Świetnie. Podniesiemy się teraz, zostaniemy jeszcze w klęku. Tylko że uklęknij teraz na szerokość bioder. Opuść biodra jeszcze raz. Złap się prawą dłonią za, prawe, za prawą piętę i unieś się do góry, znowu mocno wyginając kręgosłup. Wróć do klęku i zrób to samo na drugą stronę. Jeśli nie jesteś w stanie wyprostować nóg, zrób do swojego momentu. Wtedy, kiedy możesz odepchnąć się delikatnie, przenieść drugie ramię nad głową i poczuć, jak uelastyczniamy kręgosłup, jak pracują przy tym nasze przody ud, to chyba też czujecie. I mięśnie brzucha. I wydech. Super. Idzie Ci naprawdę rewelacyjnie. Jeszcze cztery powtórzenia. Cztery. Pewnie pamiętacie, że to jest pozycja wzięta z jogi, wielbłąd, ale tutaj wykonujemy ją dynamicznie. To jest pilates, więcej wygięć, mniej zostawania w pozycji na, o, czasami to są nawet minuty. Wystarczy usiąść na piętach i przejdź do klęku podpartego. Klęk podparty ma być taki, o czym już nieraz wspominałam, ale powiem jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne. Kolana znajdują się pod biodrami, a nadgarstki pod ramionami. Zasij pępek do kręgosłupa tak, żeby wydłużyć jak najbardziej odcinek lędźwiowy. Spójrz przed siebie w dół, żeby wydłużyć szyję, żeby jej nie zaciskać. Oddalaj barki od uszu i z tej pozycji wyciągnij lewą nogę do tyłu, wyprostuj ją, naciągnij palce stopy i nie unoś jej za wysoko. Postaraj się, żeby ona była na równi z swoimi biodrami. Teraz wyciągnij prawą rękę do przodu i w tej pozycji już zacznij utrzymywać stabilizację, mocno wyciągając ciało ręką do przodu i nogą do tyłu. Pępek cały czas zasany do kręgosłupa. Weź wdech i z wydechem zbliż kolano do łokcia, łącząc je pod brzuchem. Macie to? Świetnie. To teraz jeszcze raz wyprostuj, wyciągnij palce rąk, wyciągnij palce stóp i z wydechem jeszcze raz zbliżaj. Utrzymaj Pod brzuchem. Teraz chyba czujesz, jak spina się fajnie brzuch, jak on mocno pracuje, jak całe ciało oparcie na kolanie i na dłoni musi utrzymać stabilizację i balans naszego ciała. Wdech, teraz troszkę szybciej, wydech, wdech i wydech. Jeszcze pięć takich powtórzeń. Cztery, trzy, wyciągaj się mocno do przodu i do tyłu. Ostatnie do przy-, przytrzymania na trzy, dwa, jeden. Wyciągnij jeszcze raz, jeszcze się nie poddajemy, utrzymujemy pozycję i teraz zaczniemy przenosić nogę do boku i rękę do boku. Staramy się, żeby zarówno noga, jak i ręka nie opadały w dół, żeby były cały czas na tej samej wysokości. W ten sposób pracujemy nad mięśniami brzucha, nad mięśniami ud, nad mięśniami barków. Lewa ręka teraz mocno trzyma ciężar naszego ciała, a mięśnie głębokie brzucha starają się utrzymać równowagę i stabilizację. Ostatnie dwa. Wydech, wydech. Wyciągnij ramię i nogę. Opuść. Usiądź na piętach, wyciągnij się do przodu, chwilkę odpocznij, możesz oprzeć czoło o matę. Weź dwa głębokie wdechy, oczywiście z wydechami. Jeszcze jeden. I co? Zrobimy to samo na drugą stronę. Wracamy do naszego klęku podpartego i tym razem wyciągamy prawą nogę do tyłu, chyba że Twoja pierwsza była prawa, to zrób to na drugą stronę, żeby pracować symetrycznie. Unieś nogę, żeby znalazła się na wysokości biodra i wyciągnij ją mocno, tak jak ktoś by ciągnął i chciał ją wyrwać z naszego stawu biodrowego. Oczywiście my tego nie zrobimy, ale wyobraź sobie, zwiza, to takie trudne słowo, zwizualizuj sobie ten, ten ruch i wtedy poczujesz, że robisz to prawidłowo. Teraz wyciągnij przeciwległą rękę, w moim przypadku jest to lewa dłoń i wyciągaj się mocno do przodu dłonią i nogą do tyłu. Podciągnij pępek pod kręgosłup, zasij ten pępek. Poczuj, że Twoje lędźwia opierają się na kręgosłupie. Weź wdech i z wydechem połącz łokieć i kolano pod brzuchem. Czujesz to przyjemne spięcie? Na pewno. Zostań w pozycji, utrzymuj balans, utrzymuj równowagę. Z wdechem wyprostuj, mocno się wyciągnij. I jeszcze raz Zbliż łokieć do kolana, utrzymuj, utrzymuj. Podciągaj prawą stopę do pośladka, tak żeby ona nie opadała, żeby wszystko było w powietrzu, żeby utrzymywać balans na jednej ręce, na golenie i na kolanie. Wdech i wydech, dynamiczne ruchy. Wydech. Idzie Ci naprawdę świetnie. Jeszcze troszeczkę, wydłużamy się. Jeszcze trzy, dwa, jeden z przytrzymaniem. Liczymy do trzech, trzy, dwa, jeden. I wyprost. Jeszcze nie opuszczamy, jeszcze chwilę wytrzymujemy, bo wiecie, co przed nami. Odstawianie do boku ramienia i nogi. Wydech, wydech, wydech. Walczymy, trzymamy brzuch, nie poddajemy się. Nie rób przeprostu w łokciu, na którym się opierasz, na której ręce się podpierasz. Delikatnie zegnij łokieć, jeśli czujesz, że jest on zablokowany. Jeszcze trzy, dwa i ostatnie powtórzenie. Wróć do centrum, wyciągnij się, odstaw rękę, odstaw nogę. Opuść biodra, wyciągnij się do przodu. Chwilę zrelaksuj, bo przed nami jeszcze jedno ćwiczenie. Chciałabym, żebyśmy jeszcze troszeczkę popracowały, popracowali wszyscy nad barkami i nad naszymi ramionami. W związku z tym przejdziemy znowu do klęku podpartego. Wyciągnij prawą nogę do tyłu, unieś ją, naciągnij palce stóp i zacznij zbliżać klatkę piersiową do maty, jednocześnie unosząc wyprostowaną nogę do góry. Taka pompka pilatesowa. Wróć do góry i powtórz jeszcze cztery razy. Wydech i z powrotem. Jeszcze dwa powtórzenia, damy radę. Staraj się zbliżać klatkę piersiową jak najbliżej do maty, ale jeśli Twoje umiejętności na dziś, Twoja moc i siła, która się cały czas poprawia, jest taka, to zostań w tej pozycji, ale jeśli możesz, zejdź troszeczkę niżej, jednocześnie unosząc nogę. Wróć nogą do klęku, wyciągnij teraz lewą nogę do tyłu i z wydechem zacznij opuszczać klatkę piersiową, łokcie kierując do tyłu, tak żeby łokcie cały czas były blisko Twojego tułowia. I z wdechem wróć do góry, ale nie opuszczaj nogi. Wydech. Taką robimy przeciwwagę. Tułów opada w dół, a noga unosi się do góry. Jest mocno wyprostowana, napięta, mięśnie ud zassane.
I rzepka kolana podciągnięta. Ostatnie powtórzenie. I wróć do klęku. Poszło Ci naprawdę świetnie. Mam nadzieję, że czujesz moc, że czujesz teraz grację, to wyciąganie boków ciała, nad którym tak usilnie pracowaliśmy, uelastyczniony kręgosłup, wydłużone, szczupłe i zgrabne nogi. Na zakończenie zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie, które nas zrelaksuje. Z wdechem wyciągnij ramiona do boku, otwórz klatkę piersiową. Z wydechem zaokrąglij plecy, przytulając się. Robiłyśmy to we wcześniejszych naszych odcinkach, trochę innej konfiguracji. Teraz jako ćwiczenie rozluźniające, pomału. Nigdzie nam się nie spieszy. Wdech nosem i wydech. Ostatni raz wdech, otwórz klatkę piersiową. Spójrz na mnie, uśmiechnij się. Z wydechem opuść ramiona. Moi drodzy, co ja mogę powiedzieć? Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Jesteście fantastyczni. Czwarty etap wyzwania już za nami i Wy jesteście ze mną. Ale jeszcze przypomnę o jednym. Jeśli do tej pory nie wiedziałeś jak, czy, czy tego nie zrobiłeś, to proszę bardzo o zasubskrybowanie mojego kanału, żeby zostać w tym wyzwaniu i nie tylko, żeby nie przeoczyć żadnego kolejnego odcinka. Moc będzie z nami cały czas i przed nami piąty odcinek wyzwania pilatesowego, na który już serdecznie zapraszam.